Nie mam całego dnia, wiesz?
Dam tyle, na ile się umawialiśmy. I nie więcej.
Za tyle, na ile się umawialiśmy, naprawię to sobie sam.
Dobra, odsuń się.
Co? Co chcesz zrobić?
Mm, mm.
Nadużywasz mojej cierpliwości.
Zastanawiam się.
I co?
I twoje gadanie mi nie pomaga. Pominę moduł, zepnę na krótko.
Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć.
Nie pytałem cię o zdanie. Dobra, sprawdźmy, czy chodzi.
Nie mam całego dnia, wiesz? Mówiłem? Nie. Całkiem nieźle. Pytanie na jak długo.
Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić, co dalej.
Mhm.
Nadużywasz mojej cierpliwości.
I co? Dało się?
To nie była naprawa, tylko fuszerka. Równie dobrze mogłeś to skleić gumą do żucia.
Ważne, że działa. Szukam gościa, który nazywa się Jackie Wells. Znasz go? Mhm.
Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrą.
Co ty nie powiesz?
Mike, nie wiedziałem, że masz klienta.
Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, myślałem, że dał ci znak.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało? Co, zatkało cię?
Mój błąd, ale nie planowałem tu postoju. Sprzęgło nawaliło.
Ta, zawsze coś nawala. Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałeś.
Niespecjalnie.
W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś?
A, niespecjalnie.
Chyba się nie polubimy. To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić. Mówię do ciebie.
Słuchaj, masz jakiś problem, to powiedz.
Powiem ci, jaki mam problem. Kurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz? Co, zatkało cię?
Jesteś z tych ludzi, którzy wierzą we wszystko, co słyszą w wiadomościach? Nomadzi to największe zło tego świata?
Nie, jestem człowiekiem, który szanuje system. Korporacje zaprowadziły tutaj porządek i chcę, żeby tak zostało.
Korporacja ci płaci, a ty jesteś tylko psem na ich smyczy. Wiesz o tym.
Mhm. I jak zaraz nie odpowiesz na moje pytanie, to będę wściekłym psem. Gdzie twój klan?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam.
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz. Mówię do ciebie.
Słyszałem, że ten stan słynie z gościnności. Cieszę się, że to nie tylko plotki.
Jesteśmy bardzo gościnni. Pod warunkiem, że ktoś umie się zachować.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania. Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne? Co, zatkało cię?
Mówiłem ci już, nie szukam kłopotów.
Mhm. To nie szukaj i wyjedź stąd jak najszybciej.
Co? Jednak nie jeździ? Nie stawiaj się szeryfowi, rób to, co ci każę. Nie stawiaj się szeryfowi, rób to, co ci każę. Co? Jednak nie jeździ?
Co? Jednak nie jeździ? Nie stawiaj się szeryfowi, rób to, co ci każę. Nie stawiaj się szeryfowi, rób to, co ci każę.
Mówiłem ci, że masz stąd znikać. Nie sprawdzaj mojej cierpliwości. Mówiłem ci, że masz stąd znikać. Nie sprawdzaj mojej cierpliwości.
Siedzimy tam i wjeżdżają goście z Sixth Street. Pięciu.
No co ty, znaleźli was?
Chuj wie, czy nas szukali, czy to był przypadek.
I co?
Wialiśmy przez kuchnię. Inaczej mógłbym tu nie siedzieć.
I po co to wszystko? Mhm. Jak leci?
A ty tu skąd?
Mhm.
Matka cię przysłała?